To jest magiczna przygoda w Ponytown.
Chodź
Kto to jest? Kto to jest?
Nie wiem, ale nie przestrzega kogoś restriction czy coś.
My wszyscy nie przestrzegamy, nie mamy maseczków. Chwilę, jak się łopatuje?
Więc
Skąd macie łopatę? Mogę tylko piłować ludzi. Dobra, łopata. O, jestem gotowy do łopatowania ludzi. Yeah, mój setup do łopatowania ludzi gotowy. O tak.
Dobra, idziemy.
Łopatujemy randomów. Punches le ground with Superman power.
Czekaj, bo co,
OMG, jaki zamek, cute.
Co masy creation.
Niszczymy.
A nie
Niszczymy. Spicer, chodź niszczyć.
Czemu Spicer?
O tak.
Umarł nam jeden członek.
Ale to zajebiście wygląda. Spidzur, żyjesz? Gdzie jest Spidzur?
Nie wiem właśnie. Umarło się mu.
Spidzur. Ona jest na TG? Nie, nie ma jej w ogóle w czacie.
Nie ma.
O!